Witam Państwa dzisiaj z cmentarza y, północnego w Warszawie. Jesteśmy tutaj po montażu nagrobku, o który to jest specjalny, priorytetowy. Jest to nagrobek o wzorze C M sześć z, pod, z tablicą tutaj sto dwadzieścia na podstawie czterdzieści. Z dodatkowych tutaj y, artykułów mamy ławeczkę oraz wazon, dwie podkładki w standardzie oraz pani jeszcze zamówiła od nas tutaj płytę granitową, którą też mamy w zestawie na naszej nowej stronie. A tutaj proszę teraz klienta o wyrażenie paru słów na temat naszego arcydzieła.
E, chciałam przede wszystkim podziękować firmie za zrobienie wspaniałego pomnika dla mojej teściowej i mojego męża. Nie spodziewałam się, że będzie aż tak piękny, e, ponieważ odradzano w różny sposób, że lepiej kamienny. Nie, proszę Państwa, uważam, że jest to naprawdę bardzo ładnie zrobione. Jeżeli mogę polecać, chociaż jesteśmy w Warszawie, to polecam Łódź, właśnie te pomniki.
Dziękujemy ślicznie za komentarz, a Państwa zachęcam do komentowania tego, tego oto pomnika. Dziękuję.